Podczas dwudziestego ósmego finału WOŚP w Krośnie w tym roku udało nam się zebrać dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy sto siedemdziesiąt sześć złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Na tą kwotę, y, składały się pieniążki pozbierane do puszek przez wszystkich wolontariuszy, którzy włączali się w tę akcję. W tym roku mieliśmy stu sześćdziesięciu wolontariuszy z identyfikatorami warszawskimi, plus dodatkowo, jak co roku, mamy wspierających ich wolontariuszy krośnieńskich. Y, Łącznie około czterystu osób zbierało, y, pieniążki w tym roku, ale jeśli chodzi o ilość osób, która nas wspomagała w, w tym finale, to było nas plus minus około siedemset osób. Y, Graliśmy w wielu miejscach, różne imprezy się odbywały. Y, Niewątpliwie finał, jaki nam się udało w tym roku odbyć, był przepełniony bardzo dużą ilością pozytywnej energii.
Dziękujemy wszystkim wolontariuszom, zarówno tym, którzy kwestowali z puszkami, jak i tym wolontariuszom, którzy włączali się w różne akcje. Dziękujemy za to, że byliście na balu, dziękujemy za to, że byliście z nami w szpitalu, dziękujemy za to, że graliście w Vivo. Dziękujemy młodzieży z Młodzieżowej Rady Miasta Krosna, bo dzięki Wam udało nam się zorganizować w tym roku koncert, konkurs Rozśpiewane Serca Krosna. To jest fantastyczna idea, która pozwala zbierać i dużo pieniążków, i pozwala wychwytywać krośnieńskie talenty. I myślę, że będziemy kontynuowali tą akcję w przyszłym roku. Dziękujemy młodzieży, która wspierała nas w banku i pomagała liczyć pieniążki. Dziękujemy młodzieży, która po raz kolejny fantastyczny finał nam zorganizowała i światełko do nieba na krośnieńskim rynku. Poprzez zabawę integrujemy nasze środowisko krośnieńskie. Dziękujemy również wspierających nas nauczycieli, którzy po prostu pomogli nam zebrać odpowiednią liczbę młodzieży. I to wasze zaangażowanie przełożyło się na to, że wszystko pięknie i sprawnie się udało zorganizować. W tym roku wsparła nas również potężna ekipa z okolicznych miejscowości. Kolega z Klimkówki zorganizował mega ekipę i zbieraliśmy w, zarówno w Klimkówce, w Iwoniczu, jak i w ościennych miejscowościach. Był i Haczów. O właśnie, w Haczowie był po raz pierwszy zorganizowany był finał i światełko do nieba. Dziękujemy harcerzom z Haczowa. Dziękujemy również Korczynie, bo po raz kolejny tam jest wspaniała ekipa, która organizuje fantastyczne finały. Dziękujemy po prostu wszystkim wolontariuszom i wszystkim darczyńcom, bo dzięki Wam ta orkiestra gra po raz kolejny. Dzięki.
Regionalne Centrum Kultury Pogranicza od lat włącza się właściwie od samego początku, kiedy powrócił finał WOŚP do Krosna. Pomagamy głównie w tym, w czym zazwyczaj pomagamy, czyli w technice, w scenie, w pomieszczeniach, które bardzo często są potrzebne do wielu różnych rzeczy. No a ja osobiście jestem od samego początku wolontariuszem WOŚP-u.
Poznałam Jurka dwadzieścia parę lat temu i od wtedy postanowiłam, że trzeba wspólnie w tej orkiestrze zimową porą, chociaż teraz też mamy zimową porę za oknem, po prostu grać. To jest fascynujące, że jakby ludzi jednak idea bardzo scala i tak naprawdę widzieliśmy to wielokrotnie, nieważne jaka muzyka gra na scenie, nieważne tak naprawdę jakby skąd jesteśmy, ważne, że gramy i chcemy być wspólnie razem i myślę, że to jest w ogóle jakiś trend ostatnich czasów. Coraz chętniej ludzie chcą być ze sobą i to jest chyba takie bardzo optymistyczne.